Marsz przeciw migracji i Mercosur w wykonaniu Jarosława Kaczyńskiego i niedobitków zwolenników PiS w sposób ostateczny kompromituje i ideowo samego Jarosława K. i całe PiS oraz pokazuje ich indolencję. Pokazuje, jak bardzo Jarosław Kaczyński nie może znaleźć nowego sposobu na przejęcie, rozdrapanie władzy, ale jak bardzo też już spada po takiej równi pochyłej, pokrytej pisowską, brązową, dziwnie pachnącą mazią. Protestują przeciwko temu, co sami wprowadzali i negocjowali. Protestują przeciwko migrantom, których w setkach tysięcy, pomijając poważne procedury, sami sprowadzili. PiS protestuje przeciwko PiSowi, przeciwko wszystkiemu, co robił. Dlatego, że działając mafijnie, oczywiście wyniszczali Polskę i osłabiali. Nie ominął także Jarosław Kaczyński protestu przeciwko Niemcom, bo jest to doskonały mechanizm na skłócenie Niemców i Polaków, obrzydzenie Polaków Niemcom na wypadek ataku rosyjskiego. Jarosław Kaczyński niemal wykonuje polecenia z Moskwy, choć może one nie płyną, bo ma już doskonałe wyczucie, co potrzebuje Putin. Dlaczego tak myślę? Zapraszam na film, link tutaj w komentarzu.